Dzisiaj pomówimy o przerażającej rzeczy, która może ciebie też dopaść, jaką jest wyuczona bezradność. Wyuczona bezradność, przerażająca sprawa. Opowiem na kilku przykładach, ale wyobraź sobie, że masz sąsiada, który boruje bez końca dziury. Dosłownie jak w tym memie, że jego pasją jest wymienianie wierteł i kręcenie dziur cały dzień, tygodniami. Do tego stopnia, że jeśli pracujesz zdalnie i próbujesz się skupić, to możesz gdzieś tam momentami wieczorem popracować i coś tam rano, ale tak to on wierci dziury. I pewnego dnia przychodzi dzień, w którym przestał. Oczekujesz na to, on przestał wiercić dziury. To jest absolutny szok. W końcu możesz pracować. I co się okazuje? I okazuje się, że te tygodnie tortur akustycznych wyrobiły w tobie wyuczoną bezradność. I nigdy już nie wrócisz do pracy spokojnie. Nigdy nie wrócisz już do pracy na pełnych obrotach. Bo jest to bardzo silny efekt psychologiczny. Ten akurat to jest podobny eksperyment do przeprowadzonego przez Martina Seligmana, ale właśnie to jest wyuczona bezradność, że nawet jeśli wszystko wróci do normalności, to my nigdy nie będziemy już w stanie normalnie funkcjonować, bo po prostu się poddaliśmy. O tym, jak się nie poddawać i jak sobie radzić w dzisiaj w podcaście. A przy okazji, jak sobie radzić, jak się nie poddawać i jak pożegnać prokrastynację, tego dowiesz się w moim kursie i w mojej książce, którą linkuję w pakietach w opisie. Gorąco polecam. Jest rok dwutysięczny. Polski przedsiębiorca z Wrocławia, prowadzący agencję reklamową Dariusz Janiszewski, otrzymuje telefon od potencjalnego klienta, który chce zamówić u niego kampanię banerową. No i jak to z klientami? No po prostu przygotował się, wyszedł na spotkanie, wziął swoje jakieś notatniki i ostatni raz go wtedy widzieli. Następnego razu znaleźli go parę dni później, wyłowiono jego ciało z Odry ze związanymi rękami z tyłu i ze śladami świadczącymi, że był bity, torturowany oraz że trwało to przynajmniej trzy dni, bo był głodzony również. No i co się okazało? Policja nie miała zbyt wielu poszlak, oprócz tego, że dosłownie parę dni później jego telefon, w sensie telefon tego przedsiębiorcy, Dariusza Janiszewskiego, został wystawiony na aukcji Allegro przez kogoś prowadzącego konto Christian B. No i tyle było poszlak, ale nie doszli do tego, I nie znaleźli żadnych bezpośrednich dowodów świadczących o zabójstwie. No, okazuje się, że w dwa tysiące trzecim roku pojawiła się taka grafomańska książka True Crime, kryminalistyczna, opisująca właśnie zbrodnię, książka Amok, wydana przez Krystiana Balę, początkującego autora i absolwenta filozofii z Wrocławia. No i jeden z bardzo upartych prowadzących dochodzenia w, na komendzie we Wrocławiu dotarł do tej książki. Okazało się, że opisy były na tyle niepokojące i sugestywne, że prawdopodobnie ten autor musiał widzieć coś więcej niż tylko wymyślać te zbrodnie, prawda, w głowie i połączył trochę kropki i rozpoczął się pierwszy w Polsce proces poszlakowy o morderstwo. Oskarżony został Krystian Bala. Istotne jest jednak, co działo się pomiędzy momentem porwania przedsiębiorcy, przetrzymywania, no i ostatecznie jego śmiercią. Okazało się, że prawdopodobnie Dariusz Janiszewski był przetrzymywany w takich warunkach, że mógł przynajmniej kilkukrotnie uciec, a jednak tego nie robił. Był stłamszony psychicznie, bity wcześniej, torturowany i nie uciekał, mimo że najprawdopodobniej mógł. Jest to bardzo typowy przykład wyuczonej bezradności, czyli sytuacji, w której osoba popada w kompletną bierność. O tej bierności pisał też Viktor Frankl, osoba, która przeszła Auschwitz, znany i ceniony światowej sławy psychiatra, który napisał świetną książkę Człowiek w poszukiwaniu sensu. I on opisywał właśnie ludzi takich, którzy zanurzyli się w tej bierności. Było im absolutnie wszystko obojętne. Zupełnie stracili tą taką, takie połączenie między swoimi działaniami, czyli podejmowaniem jakichkolwiek działań, a związkiem przyczynowo-skutkowym. Jakby te rzeczy były zupełnie poza nimi. Nie mieli żadnego wpływu na, na, na rzeczywistość. Do tego stopnia, że nieraz w opisach pojawiało się, że czasami za dnia w obozie niemalże nie było strażników. Jakby prawie nikt nie pilnował tych więźniów, tych setek, a nawet tysięcy więźniów, którzy mogli się w danym momencie zbuntować i prawdopodobnie wielu z nich by uciekło. Ale nikt tego nie robił, bo ludzie byli przerażeni, zastraszeni, zagłodzeni, korygowali się w myślach, mieli ten instynkt przetrwania, ale taki bardzo prymitywny, żeby się po prostu nie wychylać, bo oberwą. Zresztą, kto z was nie ma w swoim otoczeniu, czy nie miał w swoim otoczeniu partnerów, którzy tkwili ze sobą tylko z wyuczonej bezradności? Z tego, że jeden przemocowy partner w taki sposób, do, do takiego stanu doprowadził drugiego partnera, że ten po prostu nie widział żadnego sensu w podejmowaniu jakichkolwiek prób usamodzielnienia się. Usamodzielnienie tutaj jest chyba najbardziej takim kluczowym elementem, bo ludzie tkwiący w wyuczonej bezradności właśnie mają takie poczucie, że są Niesamodzielni, mają zerową sprawczość. Są dosłownie odwrotnością powiedzenia, że są kowalem własnego losu. Nie, nie, to ktoś inny jest kowalem ich losu. A w zasadzie to kowalstwo to jest gdzieś tam sto ulic dalej, a ja jestem w miejscu, w którym nic się już nie zmieni i nic się już nie, nie wydarzy dobrego w życiu. I wiele osób jest w takich sytuacjach. Dlatego się odwołuję, bo prawdopodobnie każdy z nas spotykał takie osoby. Ja spotykałem takich osób naprawdę sporo. Inny przykład, który pamiętam bardzo dobrze z mojego życia, to sytuacja, w której jest to forma wyuczonej bezradności, ale też efektu przechodnia, też poddania odpowiedzialności na kogoś innego, czy też strach za podjęcie odpowiedzialności. To sytuacja, w której kiedy jeszcze mieszkałem w bloku, w dziesięciopiętrowcu, gdzie siedziałem sobie po prostu po południu, oglądałem coś, nie pamiętam, jakiś serial i słyszę jakiś krzyk ratunku, pomocy. O, myślę sobie, coś nie tak się dzieje w bloku, ale słyszę go z góry, piętro wyżej. I wyobraźcie sobie, że zdążyłem wstać, zwlec się z łóżka, ubrać portki, ubrać kapcie czy tam buty, wyjść na korytarz, z korytarza do windy, windą do góry, bo klatka schodowa była zamknięta, windą do góry, piętro wyżej i okazało się, że sąsiadka się dusiła, coś, coś połknęła podczas jedzenia, okazało się chyba później, że to był jakiś zeschnięty chleb czy coś takiego, utknęła, no po prostu była cała już sina, starsza pani. Jej mąż chodził i pukał od drzwi do drzwi do innych starszych sąsiadów, bo prawie sami seniorzy tam mieszkali. Nikt nic nie zrobił. Ja zdążyłem się ubrać, wyjść, dojść tam, no minęło parę minut i tak biedna kobieta dalej się dusiła i nikt nie podjął jakiejkolwiek odpowiedzialności. Nikt nie, nie czuł jakiejkolwiek sprawczości, nikt nie poczuł jakiejkolwiek odpowiedzialności za podjęcie jakiej, no, jakiegokolwiek manewru. No, manewr nie był jakoś strasznie skomplikowany. To była malutka starsza osoba. No, ja jestem duży chłop. Chwyciłem tą starszą panią. Lekko ją zgniotłem <laughs> od przodu, taki, tak zwanego Heimlicha jej, jej zrobiłem, no i, i faktycznie cały problem się skończył, no nie? Ale to pokazuje, że, że ta bierność jest, prowadzi często do tragedii. Niechęć do podejmowania jakiejkolwiek inicjatywy. I ja tą bierność dostrzegam też wśród ludzi młodych, wśród aktywistów. Słyszeliście na pewno nie tak dawno o tak zwanym ostatnim pokoleniu, doomerach klimatycznych, czyli ludzi, którzy stwierdzają, że nieważne co zrobimy, już jesteśmy tak daleko w czarnej D, że jesteśmy skończeni. I możemy się tak naprawdę tylko położyć i, i jęczeć z bólu, i wyć. I, i nie, nie czeka już nas nic dobrego w życiu. To oprócz tego, że to jest szalenie depresyjny stosunek do rzeczywistości, jest on w jakimś tam stopniu też odklejony od, od rzeczywistości po prostu.
to, to jest to super fatalistyczne i super mroczne i super nihilistyczne sposób myślenia i funkcjonowania, że mnie już nic więcej dobrego w życiu nie czeka i was też. I nikogo. I wyuczona bezradność to dość dobrze opisany syndrom, spe- specyfika, sposób postępowania, gdzie ta bierność jest bardzo charakterystyczna. Jest wiele badań, jak bieda prowadzi ludzi do wyuczonej bezradności. I często popełnia się taki błąd w, w świecie rozwoju osobistego, gdzie słucha się aktywnych trenerów, biznesmenów, coachy, którzy mówią, no wystarczy tylko, że zrobisz to i to i to i to i już jesteś na dobrej drodze. I po części to jest prawda, no jakby z obiektywnego punktu widzenia ja mogę wiele rzeczy potwierdzić. Tak, wystarczy, że zakasasz rękawy, wystarczy, że weźmiesz się za konkretną edukację, wystarczy, że... No ale to... No właśnie, to ja to mówię z miejsca, w którym nie byłem w stanie wyuczonej bezradności, to znaczy zupełnego braku wiary w swoją sprawczość, zupełnego poddania się. A ludzie, którzy są eksponowani przez, przez lata, przez miesiące, przez, przez bardzo długi czas na trudy, do tych trudów przywykają. Dla nich to jest rzeczywistość. Rzeczywistość jest trudna, jest przerażająca, jest nie do pokonania. I bardzo często spotykam takie komentarze w, pod moimi filmami, gdzie na przykład gdy rozmawiamy o jakichś finansach albo gdzie rozmawiamy o, nie wiem, jakiejś dyscyplinie, wcześniejszym wstawaniu, jakichś dobrych nawykach, wdrożeniu. Pojawiają się komentarze ludzi, którzy potrafią wymyślić taki hipotetyczny scenariusz, w której dana porada nie ma absolutnie szans zastosowania. To nie jest ich scenariusz z reguły, to nie jest ich życiowy scenariusz, ale potrafią świetne wymówki wymyślać. Bardzo kreatywne, no nie? Ale to jest też przejaw wyuczonej bezradności, bo pokazuje, że nie czujesz tej, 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 tej sprawczości. Nie, nie wierzysz w tą sprawczość. Nie masz, nie masz absolutnie wiary w to, że cokolwiek możesz w swoim życiu zmienić. No bo te komentarze bardzo często zaczynają się od tych stwierdzeń, a co ma powiedzieć osoba, która, i tu, prawda, jakieś litania hipotetycznych, ale przerażających problemów, które, które przytłaczają. Ja często mówię, no nie wiem, no, no po prostu nie wiem, nie wiem, co ma zrobić konkret, ta konkretna osoba w takiej konkretnej, super beznadziejnej sytuacji, bo dużo z tych porad, choć są one dość uniwersalne, no nie są dla wszystkich, czy też każdą poradę w rozwoju osobistym trzeba spersonalizować i dostosować precyzyjnie do siebie. Dlatego zresztą tak, tak skuteczna jest praca jeden na jeden z coachem, z trenerem, z psychologiem, psychoterapeutą, w zależności od tego, za co się tam bierzemy.
Natomiast ta wyuczona bezradność tkwi w wielu ludziach. Nic mnie już więcej nie czeka, nic więcej nie zrobię. Na przykład taka historia. Historia, która toczyła się zresztą niedawno na oczach całej Polski. Chodziło o e, Tomasza Komendę, który został niewin- niesłusznie skazany za zabójstwo piętnastolatki, skazany na dwadzieścia pięć lat e, i przesiedział wiele, wiele lat w więzieniu, zanim go uniewinniono, zanim odkręcono wszystko, no ale on przez te lata nauczył się, że nie dość, że państwo jest nieprzyjazne, cierpiał na, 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 na depresję. Czytałem sporo wywiadów z nim. Zmarł niedawno na nowotwór płuc, co w ogóle jest przerażającym kombo. No nie? Nie dość, że mu zniszczyli życie, przesiedział w pace, to na końcu jeszcze zachorował i po prostu zmarł. To miał olbrzymi problem w ogóle odnaleźć się w rzeczywistości i to też bardzo często pokazuje, jak wyuczona bezradność dotyka całego obszaru więziennictwa i ludzi, którzy spędzają lata w więzieniach, gdzie bardzo często jest spory poziom brutalności, spory poziom przemocy, ale przede wszystkim oni stają się nieporadni, ci ludzie, i są specjalne programy, które mają teoretycznie wdrożyć tych ludzi z powrotem do społeczeństwa, czyli odkręcić to, co tak naprawdę się zepsuło zamykaniem ludzi w więzieniach. Natomiast cały myk polega na tym, że tacy ludzie cierpią właśnie na wyuczoną bezradność i Tomasz Komenda, z tego co wiem, z tych, z tego co czytałem, miał olbrzymi problem utrzymać się w jakiejkolwiek firmie. Były z nim po prostu problemy na wielu różnych, na wielu różnych polach. Był bardzo niestabilny, nie wierzył w swoje możliwości, uciekał. Ten cały toksyczny miks tego braku poczucia sprawczości, niskiej samooceny i pewnych nawyków życiowych, tego, że na przykład wszyscy patrzą na ciebie podejrzliwie, albo każdy za rogiem może być potencjalnym wrogiem, ale się zarymowało. To, to wszystko sprawia, że ci ludzie z wyuczoną bezradnością, nawet jak się ich za uszy pociągnie gdzieś, to oni będą uciekać. I to często jest sytuacja właśnie w toksycznych związkach, że osoba, która jest w toksycznym, przemocowym związku, nawet jak na przykład rodzina wyciągnie tą osobę za uszy z tego związku, nie wiem, weźmie rozwód, odseparuje się od przemocowca, to ta osoba, wchodząc w drugą re- relację, będzie projektowała te lęki, to, co przeżyła, na tą drugą osobę i będzie miała dosłownie takie tiki nerwowe, odruchy, Takie, takie lękowe, związane właśnie z tą całą sytuacją, a wyuczona bezradność będzie też sprawiała, że ta osoba nie będzie miała w ogóle poczucia, że zarówno znajdzie kogoś wartościowego, ale że sama jest wartościowa do tego, żeby właśnie ją pokochać, żeby ją docenić. To przez moment może zadziałać, ale długofalowo ta osoba zacznie w to powątpiewywać i może sabotować takie relacje sama z siebie, ku zdziwieniu oczywiście nowego partnera, no nie? Ale to są właśnie, to są właśnie te schematy postępowania, gdzie ktoś żył tak długo pod presją, tak długo pod stresem, tak długo nie wierząc w własną sprawczość, że jemu jest już wszystko jedno. On przestaje też odczuwać, odseparowuje się często od swoich emocji, jest zupełnie obojętny, a obojętność to na przykład w przypadku relacji akurat to jest zimno, to jest bardzo wyniszczający stan, nie powiedziałbym emocja, tam, chociaż obojętność jest jakąś tam formą, formą też, też emocji, ale w szczególności zwracajcie uwagę na nią w takich obszarach życia jak ludzie, którzy chronicznie żyli w biedzie albo pod takim przemocowym, ekonomicznym butem. To będą ludzie, którzy nie będą wierzyli w to, że mogą się lepiej zarabiać, że mogą wyrwać się z tego stanu. Będzie bardzo ciężko im to przetłumaczyć, bardzo ciężko im to pokazać. Nie będą rozumieli też, jeśli masz do, chęć, że słuchaj, pokażę ci, udowodnię ci, że jest inaczej, że można żyć inaczej. Ci ludzie będą mieli olbrzymi problem zobaczyć to, faktycznie zobaczyć. Ludzie, którzy, dwa, to są ludzie, którzy wychodzą z przemocowych relacji. No to to jest, to jest jasne i ta beznadzieja, która czasem się przejawia w tym takiej racjonalizacji, że lepsze znane zło niż nieznane nie wiadomo co, tak? No, więc lepiej być obok partnera, który wiem, że jest nieprzewidywalny, nie tyle nieprzewidywalny, ale przemocowy, ale przynajmniej wiem kiedy, przynajmniej jakoś się do tego dostosowuję, przynajmniej mam jakieś strategie zaradcze, a nowy partner to nie wiadomo, czy mi w ogóle krzywdy nie zrobi, no nie? Ale tak samo w sytuacji, w której są rodzaje stygmatyzacji w edukacji. I ta stygmatyzacja na etapach edukacji, gdzie uczeń jest traktowany zarówno przez rodziców, jak i przez nauczycieli jako głupi, niedostatecznie dobry, jako cienki w danych przedmiotach. I wszystko staje się taką samospełniającą się przepowiednią, to znaczy on się poddaje i jest bardzo bierny, jeśli chodzi o, o określone na przykład przedmioty czy dziedziny nauki i faktycznie zawala tą naukę.
To jest ta samo, samospełniająca się przepowiednia, ale właśnie to spełnia te, te kryteria wyuczonej bezradności. Tego się wyuczamy, faktycznie wyuczamy się, bardzo ciężko odkręcić ten, ten proces. Kolejny, to czwarty obszar, to właśnie o to, co wspomniałem, czyli więziennictwo. Ludzie, którzy spędzili lata, lata w więzieniu, oni po prostu no, czują się beznadziejni, czują się nie dostają, nieprzystający do społeczeństwa i często nawet to ma odbicie w rzeczywistości, bo nie mają współczesnych umiejętności, współczesnych zdolności i nie potrafią się często odnaleźć, ale właśnie też nie potrafią do końca podjąć kroków i ryzyka, no po prostu czują, że jedyne, co mogą zrobić, to wzruszyć rękami. No nie? Natomiast ludzie, którzy, piąty obszar, ludzie, którzy są bardzo długo bezrobotni. No nie? Tam czasem się mówi, no nie, że ludzie całe życie na rencie, całe życie na jakichś rentach się prze... i, i mopsach, i pomocach z mopsu. I to są ludzie, którzy mają olbrzymi problem z powrotem na rynek pracy jakikolwiek. Być może nawet nie chcą. Ktoś może napisać w komentarzu, że być może opracowali jakiś system pomocy z mopsu, który sprawia, że w ogóle nie opłaca się pracować. Co może być po części prawdą, ale nie wydaje mi się, żeby takie osoby wykonywały tak, tak silnie wyrachowaną kalkulację w głowie. Bo jednak praca oprócz przychodu, przynajmniej niektóre prace, dają poczucie spełnienia, dają poczucie no, niemarnowania czasu w życiu i tak dalej, ale nie chcę wdawać się już do końca w tą dyskusję, ale tutaj też mamy przykład wyuczonej bezradności. Czy to szósty, szósty obszar w życiu, no ludzie niepełnosprawni. Ta wyuczona bezradność sprawia, że pogłębia im się niepełnosprawność. Do tego stopnia, i tu pamiętam, miałem dość, dość dużo kontaktów z ludźmi z różnego rodzaju niepełnosprawnościami, ale pamiętam to jak dziś. Koleżanka była niewidoma, a w zasadzie coś tam widziała, jakieś odcienie, jakieś barwy, no ale ogólnie funkcjonowała jako niewidoma i inni pomagali jej bardzo często dostać się gdzieś, pomagali, prowadzili ją gdzieś na, na, to w szkole na przerwach, pomagali jej czasem z, ze spakowaniem się i tak dalej. No i jakby z takimi oczywistymi rzeczami. Tylko cały myk polega na tym, że ona zaczęła przyzwyczajać się do tego, że wszyscy jej pomagają i nawet w sytuacjach, w których mogłaby coś zrobić sama, korzystała z tej pomocy.
jeszcze bardziej eksponowała tą niepełno, niepełnosprawność. I to mi trochę przypomina tą poradę trochę w drugą stronę. Słuchałem nie tak dawno ciekawego wykładu fizjoterapeuty, który właśnie mówił odnośnie osób starszych, osób już trochę niedołężniejących, gdzie mówił, no nie jesteś osobą starszą, masz emeryturę, możesz oczywiście poprosić o pomoc, żeby ktoś z rodziny na przykład podszedł do lodówki, a zrobił ci kanapkę, czy tam jakiekolwiek jedzenie, no bo, bo już jesteś osobą starszą, ale jeśli masz cały dzień siedzieć, to, to będzie dużo gorsze dla twojego zdrowia. Więc jeśli miałby to być na przykład plan na dwie, trzy godziny najbliższe i wyzwanie, żeby podejść do lodówki, żeby zrobić, zrobić to, to zrób to. Lepiej tak, niż nie, się, nie prowadzić siedzącego czy na przykład leżącego trybu, trybu życia, bo w tym momencie neurodegeneracja i procesy, procesy takie negatywne w organizmie postępują dużo szybciej. Jak się ruszasz, pobudzasz mózg, pobudzasz no, cały organizm do, do jakiegoś normalnego funkcjonowania, plus masz dodatkową, dodatkową motywację. Ja nie mówię, że każdorazowo nie powinniśmy pomagać osobom niewidomym, to absolutnie nie chcę tego powiedzieć. I tak samo nie chcę powiedzieć tego, że nie powinniśmy pomagać osobom niedołężnym, starszym i tak dalej. Natomiast to są wyzwania, które, czy też swego rodzaju dylematy, no nie, jakby wyręczanie innych w tym kontekście może być dla nich miłe teraz, ale bardziej szkodliwe w długiej, w długim czasie. Więc wyuczona bezradność, no to też są sytuacje, w której rodzice popełnili ten błąd wychowawczy wśród dzieci i na przykład zostawili dziecko i tylko dziecko wyręczali w absolutnie wszystkim. Jak tylko dziecko napotykało jakiś problem, zaczęło jęczeć, zaczęło być nieznośne, zaczęło być trudne. Rodzic, żeby po prostu to wszystko załagodzić, żeby dziecko no nie, nie spociło się jakoś strasznie, wyręczał w zadaniu domowym, wyręczał w jakichś trudniejszych pracach szkolnych. No i dziecko wy- nauczyło się tego, że ktoś wyręcza. Potem, gdy wyprowadza się, wyprowadza się z domu, nie potrafi zrobić absolutnie nic. I mówię tutaj na, nawet nie tyle o, o obowiązku szkolnym, ale o takich prozaicznych rzeczach jak sprzątanie, jak y, i gotowanie. To są takie proste rzeczy, ale ja osobiście też się dość brutalnie z tym zderzyłem, wyprowadzając się. Zderzyłem się z tym, że naprawdę nie umiem dobrze gotować. W, w ogóle praktycznie nie umiem gotować, bo zawsze w domu rodzinnym mama robiła obiady. Hm.
I zawsze byłem wyręczany, więc miałem, dosłownie byłem w stanie wyuczonej bezradności. I miałem taką bezradność i zacząłem zamawiać jedzenie na dowóz na początku, zanim zorientowałem się, ile, ile idzie na to pieniędzy, więc szybko się wtedy zreflektowałem i powoli zacząłem uczyć się wynajdywać przepisy. Zacząłem na, nauczyłem się, jak robić dobre zakupy. Widzisz, no to, to, to jest po prostu cały pakiet, tak? Gotowanie to jest cały pakiet. Umiejętność zrobienia do, dobrych zakupów, poddany przepis, umiejętność przygotowania tego jedzenia, przechowywania go w odpowiednich ilościach i tak dalej. No to, to jest kilka osobnych, drobnych mini umiejętności, które trzeba sobie przyswoić. Ale jeśli nie masz tego przyswojonego, byłeś wyręczany, no to jesteś bezradny w danej sytuacji, a i po prostu jęczysz i świecisz oczami i, i zamawiasz u specjalistów. I okej, dopóki cię na to stać, pewne problemy można w życiu zasypać pieniędzmi, no ale wyuczona bezradność jest stanem, który naprawdę obniża autoocenę. I, i jedyne, co można zrobić tak naprawdę, jeśli masz obok siebie kogoś, kto jest w takim stanie, że ma silne poczucie beznadziei, silne poczucie braku sprawczości, silne takie poczucie, że cokolwiek nie zrobi i tak nic się nie zmieni, to albo tej osobie możesz pokazać, udowodnić, bo jedyne, co tak naprawdę zadziała dla takiej osoby bezpośrednio, to jasny, bezpośredni dowód na to, że ich działanie jednak coś zmieniło. Albo psychoterapia. Dosłownie, bo to, to jest bardzo trudny proces, taka zapadnia, w którą się wpada w jeden kierunek i bardzo ciężko jest z tego wyjść. Bardzo ciężko się z tego wygrzebać. W tym, w tym siedzą ludzie, którzy są uzależnieni od alkoholu, od, od substancji psychoaktywnych, więc to jest ta wyuczona bezradność, to jest proces, który jest potężny. Potężny, jeśli już zajdzie w umyśle. Dlatego właśnie <laughs> zrobiłem podcast na ten temat, bo chcę, żebyś miał czy miała tego świadomość i odpowiednio szybko, żeby odpowiednio szybko zadziałać, żeby nie utrwaliły się pewne wzorce. Bo jak utrwalą się pewne wzorce wyuczonej bezradności, takiego wzruszania ramionami na wszystko, zupełnej bierności, pasywności, to, to faktycznie można nazwać takie życie wegetacją. Czasem się mówi, no nie, że lepiej przeżyć życie pełnią życia krócej niż długie życie, ale po prostu w takim stanie wegetatywnym. No ale to jest taka wegetacja, gdzie nic cię nie pasjonuje, gdzie wszystko jest obojętne. No idę, nie idę, pójdę do pracy, nie pójdę do pracy, położę się dzisiaj, nie wstanę. Wszystko mi jest jedno. No to, to nie jest sposób życia, który bym rekomendował, więc zwracaj na to uwagę, bądź świadomy, jak potężna jest to pułapka, w którą możemy wpaść. No i słyszymy się w kolejnym podcaście. Cześć.